Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda najpiękniejsze lotnisko na świecie. Tutaj mała zajawka. Coś niesamowitego. Od razu po wejściu na lotnisko widzimy ogromny wodospad. I nie, nie jest on prawdziwy, ale wygląda mega realistycznie. W ogóle całe lotnisko wygląda jakby z innego świata, tak trochę kosmicznie. Co zrobiło na nas ogromne wrażenie, to na przykład to złote drzewo, które jest podświetlane. Ten ogromny misiu i te storczyki. Przyznać się, u kogo na parapecie stoją tylko suche badyle. No dobra, ale to nie dlatego to lotnisko jest uznawane za jedno z najpiękniejszych lotnisk na świecie. A dlaczego? Już Wam mówię, a w zasadzie to pokazuję. Jesteście gotowi? 3, 2, 1, start! To właśnie przez ten wodospad lotnisko Changi w Singapurze uznawane jest za jedno z najpiękniejszych lotnisk na świecie. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Czy faktycznie to lotnisko zasługuje na miano najpiękniejszego na świecie? Czy może to w Modlinie powinno być na pierwszym miejscu? A teraz obserwuj nas po więcej podróżniczych treści.